Czy wiesz, że przed D-Day szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku alianci przeprowadzili największą operację dezinformacyjną drugiej wojny światowej, operację Fortitude? Jej celem było zmylenie Niemców, by myśleli, że inwazja nastąpi w Pas de Calais, a nie w Normandii. Alianci stworzyli fikcyjną pierwszą armię amerykańską pod dowództwem generała Pattona z manekinami czołgów, fałszywymi pojazdami i radiowymi meldunkami. Wykorzystywano też agentów pod kontrolą aliantów, którzy tam przekazywali Niemcom rzekome plany ataku. Dzięki temu niemieckie dowództwo utrzymywało w Pas de Calais duże siły nawet kilka tygodni po lądowaniu w Normandii. Efekt? Alianci zdobyli przyczółek w Normandii przy mniejszych stratach. To mistrzowski przykład wojny psychologicznej i dowód, że fałszywe armie i czołgi naprawdę mogą wygrać bitwę.